Maskotki za pomocą telefonu komórkowego i zaraz wam powiemy, jak to działa, jak to zrobić. Ale chcemy rozdawać te rysie w pakiecie. To znaczy teraz chcemy zrobić szybko taką zabawę, w czasie której rozdamy wam oczywiście naszego rysia maskotkę przytulankę na zawsze i dołożymy do tej przytulanki maskotki na zawsze tego oto żywego rysia, którego jesteśmy gotowi wypożyczyć na 24 godziny od dziś do jutra, pod warunkiem, że jutro jak przyjedziemy, żeby go odebrać, ryś będzie w stanie o własnych siłach dojść do naszego samochodu.
Naprawdę. Naprawdę.
Reszta nas nie interesuje, co z nim będziecie robić.
Nie śmiejcie się, nie śmiejcie się, różnie bywało. Na rysie dbamy.
Jak na razie w każdym mieście działało, poza Tomaszowem Mazowieckim, gdzie ryś nie wrócił niestety, kiedy kolega po niego pojechał. Trzeba było wejść na górę, bo to był blok taki trzypiętrowy. Ryś został doniesiony do naszego samochodu.
Egzekwowaliśmy naszego rysia. Oj,
Do dzisiaj nie chcę się przyznać dokładnie, o co chodziło. Oficjalna wersja jest taka, że został zatrudniony do malowania kuchni, potem przedpokoju, a potem jeszcze łazienki. Ale nie do końca jesteśmy przekonani, czy tak było naprawdę. Pomysł jest taki.
Słuchajcie.
Pomysł jest banalnie prosty. Trzeba wziąć do ręki telefon komórkowy. Jeszcze nic nie wysyłajcie, tylko posłuchajcie. Znak da wam za chwilę Bogdan. Trzeba wziąć do ręki telefon komórkowy. Zadam wam za chwilę proste pytanie, choć troszkę podchwytliwe, więc bądźcie czujni. Jeżeli uważacie, że odpowiedź na to pytanie brzmi tak,